Język rosyjski nam, Polakom, bardzo często kojarzy się z rusycyzmami, czyli zapożyczeniami słów, konstrukcji czy związków wyrazowych z języka rosyjskiego. Jednak czy wiedziałeś, że w języku rosyjskim znajdziemy słowa z polskim rodowodem? I są to tak zwane polonizmy. W języku rosyjskim zaczęły się one pojawiać na przełomie szesnastego siedemnastego wieku. W większości przychodziły one za pośrednictwem języka ruskiego, który był takim protoplastą języka białoruskiego i ukraińskiego. Jednak zanim zaczniecie licytować husaria, Bóg, honor, ojczyzna, Rusy nawet własnych słów nie mają, to spokojnie, bo musicie wiedzieć, że większość tych słów nie jest zbyt często wykorzystywana. Bo hej, nawet moja żona, która od dziecka rozmawia w języku rosyjskim, mogła niektórych w ogóle nie słyszeć. Jednak są niektóre polonizmy, które są często spotykane w języku rosyjskim. I są to na przykład bydla, od słowa bydło. Niegdyś w języku rosyjskim to słowo oznaczało zwierzę gospodarcze, którego siłę wykorzystywano do pracy na polu. Dziś jest to jednak przestarzałe znaczenie i mówi się tak wyłącznie na osoby, które są niekulturalne, czyli podobnie jak w języku polskim. Zabijaka, od słowa zabijaka. I nie, to jest trochę taki false friend, nie oznacza to zabójcy, a osobę, która jest niegrzeczna czy kłótliwa. Zabójca dla ciekawskich to ubijca. Kliancić, od polskiego klęczeć. Znaczy to tyle samo, co błagać. I w sumie ma to sens, bo osoby, które błagają, bardzo często klęczą. Musina. I niech wreszcie wkroczy ta husaria. Tak, w języku rosyjskim tak bardzo popularne słowo jak mężczyzna pochodzi z języka polskiego. Jednak musicie wiedzieć, że słowo mężczyzna w tej czy innej formie istniało jeszcze w języku prasłowiańskim. Niemniej jednak słowo musina i tak przyszło z języka polskiego do rosyjskiego. Pawidla, od polskiego powidło. Znaczenie jest dokładnie to samo. To jest jakiś tam rodzaj dżemu. Pojedynek, od polskiego pojedynek, czyli walka dwóch osób. Pącik, od pączka. Kto nie lubi pączków? Znaczenie to samo co w polskim, ale pamiętajcie, że to, co rośnie na drzewach, to nie są pączki. Pączki na drzewach nazywa się poćki, czyli identycznie jak nerki po rosyjsku. Parucznik od polskiego porucznik oraz suma od suma. Oba te rosyjskie wyrazy mają to samo znaczenie co w języku polskim. Jak wspomniałem wcześniej, w języku rosyjskim są też zapożyczenia, które rzadko kiedy się spotyka. Jest na przykład węzeł, dozwolić, przedmieście czy jakiś chłopiec, ale naprawdę w takim żywym języku nie spotkacie się tym w ogóle. I to, co wam wymieniłem, to tylko niewielka część zapożyczeń. Spora część z nich to tak naprawdę zapożyczenia z łaciny czy z języka niemieckiego, które trafiły do języka rosyjskiego właśnie przez język polski. Jednak nie są to takie stricte polskie czy ogólnie mówiąc słowiańskie słowa. Po prostu trafiły one do języka rosyjskiego przez język polski. Ze względu na to, że jest ich ogrom, wymienimy tylko parę tych najczęściej używanych dla dobrego przykładu. Takimi wyrazami jest na przykład butylka, dosłownie to samo co nasza butelka, kuchnia, czyli kuchnia, muzyka, czyli muzyka, musztrawać, czyli musztrować, poczta, czyli poczta, prywatny, czyli prywatny, chociaż częściej w języku rosyjskim mówi się ciasnej, pudra, czyli puder, rysunek, czyli rysunek, rynek, czyli rynek, rycer, czyli rycerz, taniec, czyli taniec, tarielka, czyli talerz, cel to cel. Tylko pamiętajcie, że cel po rosyjsku jest rodzaju żeńskiego. Cyfra, czyli cyfra, szkodliwy, czyli szkodliwy, szlachta to nasza polska szlachta i to się tyczy raczej tylko polskiej szlachty. Sztuka, czyli sztuka, jedna sztuka nie w sensie artystycznym, a w sensie liczby. W języku rosyjskim sztuka w sensie artystycznym to iskusstwo. I na koniec szturm to szturm. Dzięki.